Siema, dzisiaj wam zrobię krótki poradnik, jak zrobić szybko miniaturkę w Paincie. Załóżmy, że nagrywaliście jakiś filmik o jakichś lifehackach, <clears throat> no to po prostu robicie sobie tak, wchodzicie sobie w Google'a tutaj, wpisujecie napis Minecraft, cyk, dajecie grafika, bierzecie jak obojętny napis, kopiujecie sobie go, wklejacie sobie kontrol V, dajecie sobie tak. Y, I teraz y, jakieś lifehacki, nie? Robimy life, y, napis, <clears throat> lifehack, lifehack. Daj sobie, we, weźcie sobie byle jaki, ja sobie wezmę jakiś prosty napis. Mm. No nie wiem, załóżmy taki może być. Cyk, skopiujemy sobie go, wkleimy. Cyk, on jest też duży, ale to nie ma dla nas problemu. Sobie zrobimy go taki. I jeszcze go pomniejszymy, bo on jest za duży. Cyk, jeszcze troszkę. Dobra, git. No i mamy już to. Teraz najlepiej sobie wybierzcie... Nie. Nie, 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 to. O, tu, edytuj kolor. Weźcie sobie na przykład jakiś... I tak przykładowo daję, no nie wiem, taki jak lubicie. Weźcie sobie jakiś... Ja sobie wezmę teraz taki niebiesko, taki, taki niebiesko-zielony. Sobie weźmiemy, mamy go tutaj. Dajemy sobie tu i na przykład mamy takie coś. <clears throat> I jakby ktoś chciał, można jeszcze jakieś tu udekorowania dodać. To już możecie sobie sami zrobić, na przykład, nie wiem, tu jakieś, czekajcie, możecie sobie zrobić jaki kolor chcecie, na przykład żółty i możecie sobie zrobić o takie coś. Takie fajne gwiazdki możecie sobie na przykład zrobić. Więc to już zależy od waszego gustu, jak wy sobie to zrobicie. Po prostu, no akurat teraz mi to fajne wyszło. <laughs> Ładne. No, y, to jest taka prosta miniaturka. No jak widzicie, <laughs> zrobiłem ją, nie wiem, w dwie trzy minuty. Dokładnie mi to zajęło dwie i pół minuty. Więc no bardzo krótko, jak na taką fajną miniaturkę. Później tutaj w plik zapisz jako i tam sobie to tam zapisujecie. No i dajecie sobie to na miniaturkę. Yy, najbardziej, jak najbardziej to jest fajne. Jakbyście chcieli tego nie mieć, to po prostu bierzecie sobie to, cyk, yy, bierzecie sobie ten kolorek i to po prostu tak zamazujecie, aż zostanie sam napis lifehack.
Yy, więc to jest też spoko opcja, jak nie chcecie mieć tego, o, to by było nawet lepsze jeszcze. Ja tego nie będę was zanudzał i po prostu nie będę tego malował. To by był fajny efekt, ale dobra, namaluję troszkę. Cyk. Siup. No i tak fajnie by to nawet wyglądało. Ale to skasuję. Cyk. No i tak to wygląda. Możecie sobie zrobić jak chcecie, to jest według waszego gustu już. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że pomogłem. Taki krótki poradniczek fajny, jak, jak po prostu nie chcecie, nie chcecie wam robić jakiejś Minecraft, na przykład teraz wam pokażę, wezmę sobie nowy. I na przykład yy, robicie sobie takie coś. Cyk. Minecraft i wam się tego mine... Minecraft i wam się tego nie chce pisać, a poza tym to jest brzydkie jak nie wiem. Więc macie tu taki ten, no bo bez sensu też pisać to pięć minut, jak możecie w dwie minuty zrobić sobie fajną miniaturkę. Więc mam nadzieję, że pomogłem. Yy, dajcie lajka. O, like, like, o, łapeczkę, dajcie łapkę, suba z dzwonem, będę bardzo wdzięczny, bo to mnie naprawdę motywuje. O, zrobimy sobie teraz takie coś. Cyk. No i tutaj kciuka w górę, albo dobra, nie będę już robił, nie będę was zanudzał, więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!